Julię Kamińską, aktorkę i aktywistkę, znamy przede wszystkim z jej licznych ról w telewizji oraz filmach. Jednakże w ostatnim czasie jej uwagę przyciągnęły zupełnie inne sprawy, które wyraźnie jej leżą na sercu. Aktorka wyraziła swoje rozczarowanie związane z brakiem postępu w zakresie legalizacji związków partnerskich w Polsce. W emocjonalnym wpisie na Instagramie dała do zrozumienia, że rząd nie spełnił obietnic dotyczących praw dla par jednopłciowych, co odkrywa przed nami szerszy problem społeczny. Julię Kamińską, angażującą się w działania na rzecz praw człowieka, bardzo niepokoi sytuacja, w której pary jednopłciowe w Polsce pozostają bez odpowiedniej ochrony prawnej. Przypomniała, że mimo zapewnień rządu, które miały na celu poprawę sytuacji tej społeczności, sytuacja pozostaje bez zmian. Obecnie pary jednopłciowe w naszym kraju mają mniej praw niż zwierzęta, co brzmi wręcz niedorzecznie. Nie bez powodu Kamińska postanowiła zwrócić uwagę na ten problem. W swoim wpisie zauważyła, że lekarze, w przeciwieństwie do weterynarzy, nie mogą udzielić informacji o stanie zdrowia partnera, co dodatkowo podkreśla absurdalność obecnego stanu prawnego. Te ograniczenia były zauważane przez wielu, jednak ich znaczenie wydaje się być ignorowane przez decydentów. Zaledwie pół roku temu, w grudniu 2023 roku, Europejski Trybunał Praw Człowieka uznał brak uznania związków partnerskich w Polsce za naruszenie prawa do życia prywatnego i rodzinnego. Mimo tego orzeczenia, nadal nie wprowadzono żadnych zmian w przepisach prawnych, co skłania Julię do dalszego działania i mobilizacji społecznej. W odpowiedzi na jej wpis, wiele osób z całego kraju postanowiło wyrazić swoje wsparcie i poparcie. Internauci podkreślają, jak kluczowe są jej słowa, a także jak bardzo potrzebują osoby takiej jak ona, która mówi głośno o sprawach wciąż ignorowanych. W komentarzach można znaleźć wiele wyrazów uznania dla Julii, która nie boi się stawać w obronie praw człowieka, a jej zaangażowanie inspiruje innych do działania. Kiedy wspólnie podnoszą głos, pojawia się nadzieja na zmiany. Wiele osób liczy na to, że manifesto Julii Kamińskiej zwróci uwagę na te pilne kwestie oraz pobudzi społeczeństwo do siłowego wstawienia się za osobami LGBTQ. Wspólne działanie to droga do uzyskania pełnych praw, których tak bardzo brakuje w naszym kraju. I choć na chwilę obecną sytuacja może wydawać się przygnębiająca, to zbiorowy głos ludzi, którzy pragną zmian, daje nadzieję na lepszą przyszłość.